Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z listu do Hebrajczyków. Bracia, żywe jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by dla niego było niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte jest i odsłonięte przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Mając więc arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz poddanego próbie pod każdym względem podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. W czasie tych medytacji słuchamy właśnie Słowa Bożego. I dzisiaj słyszymy w liście do Hebrajczyków, że to Słowo, Słowo Boże, jest żywe i skuteczne i ostrzejsze i jest w stanie osądzić pragnienia i myśli serca. Tak wiele myśli i wiele pragnień budzi się w naszym życiu codziennie. Mamy różne pomysły, różne decyzje, różne pragnienia, zachcianki. I to wszystko powinniśmy poddawać takiej refleksji właśnie w odniesieniu do Słowa Bożego. Słowo Boże powinno być takim sitem, przez które przesiejemy te nasze pragnienia, myśli i zostanie nam to, co jest dobre. Żebyśmy potrafili oddzielić to, co dobre, od tego, co złe, ale także to, co konieczne, od tego, co nie jest konieczne. Czasami mamy różne pragnienia i myślimy, że musimy coś spełnić, bo inaczej, nie wiem, nie będziemy szczęśliwi albo coś się stanie. To nie my o tym decydujemy. Jeśli chcesz być pewny, czy twoje pragnienie jest właściwe i zawiedzie cię w dobrym kierunku, zawsze bierz Słowo Boże i porównuj je do Niego. To ono ocenia, ono przenika, jak słyszymy, że nie ma nic zakrytego przed tym, który wszystko widzi. Bóg jest najlepszym możliwym punktem widzenia. To On najlepiej widzi, bo On widzi początek i koniec tego wszystkiego. On widzi początek twoich pragnień i koniec twoich pragnień. On jest w stanie, jedyny jest w stanie ocenić obiektywnie to, nad czym ty się zastanawiasz. Dlatego warto zdać się na Jego mądrość. I oczywiście czasami To, co On do nas mówi, jest trudne. Czasami będzie mówił nam, że mamy powstrzymać nasze pragnienia, że mamy uwolnić się od pewnych myśli, porzucić jakieś plany, bo będzie coś innego lepszego. Czasami jest to ciężkie do wykonania, ale jak słyszymy dzisiaj też w tym słowie, no nie jesteśmy z tym sami. Przecież Bóg nie jest tym, który pokazuje tylko palcem, to rób, tego nie rób, ale jest też tym, który pomaga, który chce zawsze iść z nami, który chce nas wspomagać, który chce nas podnosić, jeżeli upadamy. Bo, jak słyszeliśmy, nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom. Jezus poznał wszystkie słabości ludzkiego życia. On był naprawdę prawdziwym człowiekiem. Oczywiście też Bogiem, ale miał wszystkie ludzkie ograniczenia. I słyszymy to dzisiaj w tym liście do Hebrajczyków, że Bóg nas zna, zna nasze słabości, zna nasze pokusy. Oczywiście jedyne, czego nie zna, to grzech, bo Jezus nie mógł zgrzeszyć. Bóg zna wszystkie nasze trudności, trudności ludzkiego życia, te różne konflikty, decyzje, refleksje, zastanawianie się nad różnymi rzeczami i warto Mu zaufać, bo naprawdę zna się na rzeczy, nie tylko po ludzku, ale też po Bożemu. Dlatego poddawajmy osądowi nasze pragnienia, nasze myśli, ale osądowi Słowa Bożego. Ale żeby tak zrobić, to trzeba słuchać Słowa Bożego, trzeba je znać, żebyśmy nie kierowali się jakimiś schematami, które może są już nieaktualne, ale żywym Słowem Bożym, które zawsze jest na topie.